Cześć! Nasza ostatnia wideorecenzja notebooka dotyczyła ultramobilnego Asusa UL50V. Dziś pokażemy Wam laptop firmy MSI wykorzystujący nową platformę AMD Tigris. Bazuje ona na procesorze AMD Turion 2 Ultra M300 wykonanym w technologii 45 nanometrów. Jego taktowanie wynosi 2 GHz. MSI CR610 ma również nowy układ graficzny ATI Radeon HD 4200. Całość wraz z 3 GB pamięci RAM, dyskiem 320 GB oraz matrycą 16 cali kosztuje mniej niż 2000 zł. Czy taka propozycja ma szansę powalczyć z tanimi rozwiązaniami Intela? Notebook MSI CR610 to tania konstrukcja, nie mamy więc co liczyć na modną lub krzykliwą stylistykę. Mimo wszystko udało się zbudować laptopa, który nie razi banalnością. Szczególne słowa uznania należą się za wierzchnią klapę notebooka. Ta sprawia wrażenie wyjętej z droższego urządzenia. Niestety plastik, z jakiego została wykonana, jest dość śliski i błyszczący. Tym samym wszystkie zabrudzenia są dość mocno widoczne. Po otwarciu klapy oczom ukazują się szorstkie plastiki na obwodzie matrycy. Choć ich wygląd nie przyciąga wzroku, to z całą pewnością mają one zalety czysto użytkowe. Nie widać na nich większości zabrudzeń czy nawet zadrapań. Pulpit został wykonany z tworzywa zdecydowanie bardziej śliskiego, a tym samym mniejszego w dotyku. Co prawda zbiera odciski palców, ale nie rzucają się one w oczy i nie wymagają czyszczenia co kilka minut. Krawędź panelu dotykowego łączy się z resztą obudowy, co daje dość ciekawy efekt stylistyczny. Sam panel dotykowy został wykonany z odpowiednio śliskiego materiału i jego używanie nie naciąga opuszków palców. Na precyzję nie możemy narzekać. Niestety rozdzielczość jest dość niska i przesuwanie kursora z lewej części ekranu na prawą musimy podzielić na 3 raty. Działa za to tradycyjne przewijanie w pionie. Przyciski działają bez zarzutu, w miarę cicho. Klawiatura jest dość wygodna. Układ przycisków jest poprawny, całość działa cicho i bez zarzutu. Co ciekawe, pod naciskiem praktycznie się nie ugina, co jest rzadkością w tej klasie urządzeń. Z prawej strony znajdziecie kompletny blok numeryczny, co powoli staje się standardem w tej wielkości notebooka. Niestety układ klawiszy nie wszystkim przypadnie do gustu. Niektóre funkcje notebooka zostały przeniesione do pasa nad klawiaturą. Znajdujące się tam przyciski służą do włączenia kamerki i sieci Wi-Fi oraz przełączania trybu wydajności i oszczędzania energii. Jeden z nich jest konfigurowalny. Niestety ich używanie szybko doprowadza do frustracji. Można je wcisnąć jedynie paznokciem, a do tego nie zawsze ma się pewność, że użyło się wystarczającej siły. Po prostu są one za wąskie i zbyt głęboko wtopione w obudowę. Obudowa notebooka jest solidnie wykonana i nie ma mowy o jakichkolwiek odstępstwach od wzorowej sztywności. Jedynym wyjątkiem jest ekran, który wykrzywia się dość mocno. Zarówno do otwarcia, jak i regulacji położenia matrycy musimy użyć dwóch rąk, ale dzięki temu nawet podczas jazdy samochodem w ciężkim terenie matryca samoczynnie nie opadnie. Na uwagę zasługuje maksymalny kąt, po jakim można otworzyć ekran. Przeszło o 180 stopni.
Z prawej strony laptopa umieszczono jeden port USB oraz napęd optyczny. Z tyłu znajdują się gniazda DSAP, HDMI, USB oraz port pełniący zamiennie funkcje USB i eSATA. Z lewej strony znalazł się port sieci Ethernet oraz wejście na mikrofon. Idealnie. Tam też umieszczono czytnik kart pamięci flash oraz port Express Card. Szkoda, że zabrakło jeszcze jednego portu USB, choćby z prawej strony. W spodniej części notebooka umieszczono głośniki. Choć nadają się do pracy typowo biurowej, odtwarzanie muzyki to dla nich za dużo. Trzeszczą już w górnych rejonach środkowej części pasma, nawet w czasie oglądania filmów na YouTube. O głębszych basach nie ma mowy. MSI CR610 został wyposażony w matrycę o przekątnej 16 cali i rozdzielczości 1366 x 768, standardową w tej klasie urządzeń. Niestety jest to ekran typu glare, w którym odbija się całe otoczenie. Może to znacznie utrudnić pracę na zewnątrz w słoneczny dzień. Kąty widzenia to zdecydowanie słaba strona użytej matrycy. Standardowo dużo lepsze są w poziomie niż w pionie. Co prawda film obejrzymy w trójkę, ale już osoby siedzące po bokach będą widziały obraz o nieco innym kontraście. W pionie jest zdecydowanie gorzej. Czytanie tekstu jest możliwe w zakresie około 45 stopni. Gorzej jest z kontrastem np. zdjęć. Zbliżając głowę do ekranu na odległość 20 cm, widzimy, że w części ekranu na wprost oczu wszystko jest jak należy, ale u góry i na dole kontrast załamuje się już dość mocno. W tym położeniu kąty widzenia wynoszą najwyżej 10 stopni. Notebook został wyposażony w 45-nanometrowy procesor AMD Turion 2 Ultra M300 o taktowaniu 2 GHz. Jest to odpowiednik desktopowego Athlona 2 X2. Jego wydajność jest porównywalna z procesorami Pentium Dual Core o nieco niższej częstotliwości. Niestety pomimo małego rozmiaru tranzystorów nie jest to wzór do naśladowania, jeśli chodzi o energooszczędność. TDP wynosi 35 W, co przejawia się w ilości energii pobieranej przez cały komputer. Drugim składnikiem platformy AMD Tigris jest układ graficzny ATI Radeon HD 4200. Jego wydajność, choć w 100% wystarczająca do filmów, zdecydowanie nie wystarcza do gier. Uzyskiwaliśmy wyniki przeszło dwukrotnie niższe niż np. na Radeonie HD 4330 czy GeForce G210M. MSI CR610 bez problemu radzi sobie z filmami HD nawet o rozdzielczości 1080p, również w trybie oszczędzania energii. Można też oglądać filmy HD na witrynie YouTube w podobnej rozdzielczości, ale wtedy trzeba przełączyć urządzenie w tryb wysokiej wydajności. 800 MHz to zdecydowanie za mało jak na takie wymagania. Jednak nawet przy 2 GHz filmy często szarpią. Może nowy flash będzie rozwiązaniem? Bateria wystarcza na około 2 godziny typowego korzystania z internetu przy maksymalnej jasności ekranu w trybie oszczędzania energii. Film HD można oglądać przez około godzinę i 45 minut.
Platforma AMD Tigris, w jaką wyposażono laptopa MSI CR610, z całą pewnością nie zostanie okrzyknięta rewolucyjną. Choć procesor został wykonany w technologii 405 nanometrów, nie oferuje wyższego standardu wydajności, ani też większej energooszczędności. Jednak istotną przewagą omawianego laptopa nad sporą częścią konkurencji kosztującej do 2000 zł jest całkowicie bezproblemowe odtwarzanie filmów HD. Na plus można też zaliczyć bardzo rzadki w tej klasie zestaw wyjść HDMI, eSATA, Express Card. Również 3 GB pamięci RAM przydadzą się w systemie Windows 7. Gdyby tylko głośniki grały lepiej, a matryca miała większe kąty widzenia.